W nieodległym Inowrocławiu na Kujawach odbył się największy w północnej Polsce konkurs modelarski, dziewiąty Inowrocławski Konkurs Modelarski o memoriał Benedykta Kępskiego. Wzięli w nim udział modelarze z całej Polski, także z Poznania, prezentując w sumie blisko dziewięćset modeli. Duża hala sportowa ledwie pomieściła je wszystkie. Modelarstwo to piękna pasja i każdy może być modelarzem, przekonują miłośnicy tego hobby.
Uspokaja, naprawdę modelarstwo potrafi uspokoić. Potrafi kształtować y, zdolności manualne, doskonali wiedzę historyczną, bo nie ukrywając, żeby zbudować dobry model, y, który jest z danej jednostki, z danego dywizjonu, czy z danej eskadry lotniczej, naprawdę trzeba mieć dobrą wiedzę historyczną. Trzeba się przekopać przez kilkadziesiąt książek nieraz, żeby znaleźć, jakie dany model miał oznaczenie. I naprawdę robią to chłopacy rewelacyjnie, nie tylko chłopacy, bo również i kobiety sklejają modele, jest ich coraz więcej. Cieszy to niezmiernie, gdyż nie, nie jest to łatka przyklejona, że modelarz to zawsze facet. Nie, w tej chwili już naprawdę i dziewczynki, i dorosłe kobiety, które mają swoje rodziny, również mężczyźni, którzy mają swoje rodziny, znajdują czas na to piękne hobby, bo to jest naprawdę świetna rzecz. Usiąść sobie, pokleić sobie taki model.
Pokazał układ napędowy tego parowozu. Ja panu pokażę tutaj taki mały.
Podczas konkursów modelarskich zobaczyć można dwa rodzaje modeli, te kartonowe i te plastikowe. Aby zacząć przygodę z modelami kartonowymi potrzeba niewiele, mówią miłośnicy tej formy modelarstwa.
Modelarstwo kartonowe to jest taka bardzo sympatyczna forma modelarstwa, ponieważ jest to modelarstwo bardzo tanie. Praktycznie, żeby zacząć zabawę z modelarstwem kartonowym, wystarczy kilka złotych, słoik kleju, patyk i nożyczki. A więc jest to wspaniała forma, y, zwłaszcza dla dzieci, które, które chcą zacząć realizować się w tej formie. Wiadomo, że stopniowo przechodzimy do projektów coraz trudniejszych. Modele na bardzo wysokim poziomie, no to są już kwestie kilkuset złotych i kilku tysięcy godzin pracy. Natomiast no ten, ten zupełny początek to jest praktycznie jeden weekend czy kilka godzin i dosłownie kilka złotych.
Modelarstwo kartonowe może przybrać jednak z czasem i doświadczeniem formę ekstremalną, którą, choć każdy skromnie omija to słowo, nazwać można formą sztuki. Bo jak inaczej określić dzieło, którego budowa trwa kilka lat i przynosi takie efekty? Tak, to jest model kartonowy autorstwa byłego pilota wojskowego Andrzeja Kamińskiego.
Modele te budowałem trzy lata. Składają się z około dwudziestu pięciu tysięcy elementów. Modelarstwo kartonowe jest specyficznym modelarstwem, ponieważ bryły płaskie musimy przerobić w bryły przestrzenne, a następnie malować, szpachlować i montować to w całość. Tak jak Państwu wspomniałem, trzydzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści tysięcy elementów są to tysiące godzin pracy oraz oglądania moich lokomotyw na stacji, dokonywania pomiarów, następnie szukania odpowiednich materiałów, no i wykonania poszczególnych elementów w postaci już urządzeń, armatury, która w modelu no niezwykle atrakcyjnie prezentuje się pod względem szczegółowości.
Tymczasem w modelarstwie plastikowym dzieje się wiele, głównie dzięki ogromnemu rynkowi, który co roku wypuszcza mnóstwo nowych modeli, ale także dzięki dużej ilości dodatków i chemii, która sprawia, że nawet niewielkie modele przypominają do złudzenia oryginalne maszyny.
Kiedyś niestety wszystko się robiło z pudełek od masła, z jakichś resztek znalezionych gdzieś tam, zbierało się każdy element, jakieś cewki, jakieś inne rzeczy, żeby zrobić coś, co będzie zbliżone do modelu. W tej chwili jest wielu producentów, którzy robią gotowe już elementy i to dla tych, którzy chcą zaoszczędzić czas, natomiast dysponują jakimiś tam pieniędzmi, ponieważ każdy ten element kosztuje. Co nie znaczy, że jest wielu modelarzy, którzy tradycyjnie nie dorabiają, nie kupują żadnych gotowych elementów, tylko dorabiają sami, mają większą satysfakcję. Niestety kosztuje to więcej czasu. Postęp w chemii, w technologii, jaka malowania, czy, czy szpachlowania, czy waloryzacji modelu jest tak ogromny w ciągu ostatnich paru lat, że osoba, która dziesięć lat temu kleiła całkiem dobre modele, musi zaczynać od początku uczyć się całej, całej tej szkoły, całej tej y, techniki y, modelarstwa.
Na konkursie w Inowrocławiu pojawiło się kilka wybitnych modeli plastikowych, wśród nich także Wilga autorstwa Grzegorza Mądry, który wykonał ją od podstaw, bo jak sam twierdzi, lubi wyzwania.
Z roku na rok staram się robić coraz lepsze modele. Modele moje uzyskują no, w miarę dobre wyniki na arenie krajowej, jak i międzynarodowej. Mogę się pochwalić, że dwa lata temu, w dwa tysiące trzynastym roku, przy pomocy stowarzyszenia ja i Robert Górski wyjechaliśmy na największą chyba na świecie imprezę modelarską do Telford, do Anglii. Zabrałem tam dwa swoje, przepraszam, trzy swoje modele i jeden z moich modeli zdobył tam złoty medal. Drugi model samolotu Wilga, który jest też tutaj dzisiaj prezentowany, zdobył tam srebrny medal i Wilga dostała w Telford nagrodę za najlepszy model w barwach cywilnych.
Wśród modelarzy z kraju na konkursie obecna była także Wielkopolska i Poznań.
Przywieźliśmy przede wszystkim pojazdy pancerne gąsienicowe i kołowe. A generalnie zawsze przywoziliśmy okręty, niestety w tym roku postawiliśmy na pojazdy pancerne i takie też wystawiamy. Muszę powiedzieć, że imprezy w Inowrocławiu są imprezami cyklicznymi, w, którym, w których nasze towarzystwo, koledzy z grupy Wielkopolska Kartonowa Pyra uczestniczą. Praktycznie jesteśmy tutaj obecni co roku. Impreza jest bardzo dobrze zorganizowana, wszystko elegancko pasuje, modele są na wysokim poziomie, jest na co popatrzeć, także jesteśmy zadowoleni z bieżącej edycji.
Na koniec warto jeszcze wspomnieć patrona konkursu. Impreza była bowiem kolejnym memoriałem Benedykta Kępskiego, znanego w całej Polsce inowrocławskiego instruktora spadochronowego, modelarza i publicysty.
No więc mój ojciec był instruktorem w Aeroklubie Kujawskim, był członkiem Aeroklubu Kujawskiego, instruktorem spadochronowym, pilotem szybowcowym, no i jednocześnie też modelarzem. Publikował w czasopiśmie Modelarz w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych przyszło sto publikacji planów modelarskich samolotów i szybowców, no i jednocześnie też wydawał, publikował podobne artykuły i plany w wydawnictwie Bellona w typach broni uzbrojenia. W sumie wydano jakieś sto parę publikacji w modelarzu i kilkadziesiąt w wydawnictwie Bellona.
Kolejny jubileuszowy inowrocławski konkurs modelarski dopiero za rok, ale zapraszamy Państwa już dziś. Naprawdę warto.